Około piętnastu kilogramów, sam sprzęt fotograficzny, to już jest dużo, a gdzie jeszcze doliczyć do tego e, ubrania i, i tak dalej. Aczkolwiek no, staram się maksymalnie ograniczyć, żeby mieć w czym e, pojechać, bo stąd wyjeżdżamy, to jest zimno, bo ja zazwyczaj e, w tym okresie zimowym wyruszam, natomiast tam jest gorąco, to staram się, żeby, żeby powiedzmy mieć to ubranie e, takie, takie przejściowe e, z Polski, natomiast jeśli chodzi o ubranie tam, no to tam zakupuję raz, że szybciej się w, wtłaczam w ten tłum, który tam chodzi, w ich ubraniu, także nie rzucam się tak w oczy.
Że pan jeden obiektyw uniwersalny, czy...
Nie, nie. Właśnie na jednej wyprawie pozwoliłem sobie tak wziąć taki obiektyw dwadzieścia cztery trzysta. Powiem tak, jest to bardzo ekonomiczne ze względu na bagaż, bardzo szybkie w, w tym, w robieniu zdjęć, natomiast w przełożeniu na jakość, no, się traci na jakości.
Panie Ryszardzie, gdzie pan publikuje te swoje artykuły?
Tak, ja bardzo dużo publikuję w takich czasopismach fotograficznych jak Fotokurier, Poznaj Świat, to jest takie podróżnicze. No i jeśli chodzi o znów fotografię taką badawczą, no to w problemach kryminalistyki i w, w tym, w ochronie zabytków, bo ja akurat specjalizuję się w badaniu fałszerstw dzieł sztuki, w technikach specjalnych, podczerwień, ultrafiolet, luminescencja i tak dalej, i tak dalej. Właśnie taka fotografia, która jest um, e, może mniej znana wśród e, amatorów fotografii.
A czy pan ma jakąś wydaną książkę? Czy podróżniczą, czy, czy inną jakąś?
E, nie, e, nie, nie mam wydanej książki, ale myślę, jak pójdę na emeryturę.
A myśli pan o tym? Ach.
Nie mam czasu w tej chwili, ale przymierzam się.
E, e,
Wiele osób właśnie pyta na spotkaniach takich właśnie, na wystawach, kiedy książka.
a jeśli chodzi o wystawy, ile pan tych wystaw zrobił i, i aktualnie jakie są?
W ubiegłym roku w grudniu, jak zliczałem, było ich ponad sto sześćdziesiąt. Teraz już zbliżamy się, pewnie sto siedemdziesiąt przekroczyliśmy, przekroczyłem, także, także już niebawem będzie około dwieście.
I wszystkie o amerykańskiej, Ameryce Łacińskiej?
Tak, czasami są Indie, czasami jakiś kraj z Azji, ale przede wszystkim, przede wszystkim Ameryka Łacińska, przede wszystkim właśnie te kraje, które tutaj zaprezentowałem. Także tak to, tak to.
Takie pytanie osobiste, ma pan rodzinę?
Tak, oczywiście. Żonę, córkę i syna.
Aha.
I czasami żona z córką ze mną podróżują.
A to bardzo pięknie. Dziękujemy bardzo. Ja, ja...
Bardzo proszę.